Godzina ósma dwadzieścia dwa, wyjeżdżamy właśnie spod domu, pożegnaliśmy się z synusiami, wycałowaliśmy, wykochaliśmy i jedziemy. Tak, jeszcze po kaskę pojedziemy, bo musimy jakieś euro zabrać. No i jedziemy, zobaczymy gdzie, dokąd, co i jak. Dzień dobry, dzień dobry, witamy. Mamy dzisiaj siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego i właśnie ruszamy do Chorwacji. Je, cieszymy się strasznie.
Yeah!
<laughs> Piotrek tutaj wyprzedza samochody, nie może się skupić.
<laughs> Nie widziałem nic w lusterku.
Zasłaniam lusterko, no sorki, ale muszę wstęp nagrać i wam to oznajmić, że wreszcie jedziemy. Pogoda nas nie zachęca do podróży, ponieważ jest tutaj czternaście stopni i zaczął padać deszcz.
Leje.
Tak, mamy nadzieję, że w Chorwacji będzie pięknie. A jest godzina ósma trzydzieści rano i tak zebraliśmy się powoli na lajcie, wiecie, spokojnie ogarnęliśmy się, pożegnaliśmy z chłopcami. Wczoraj Aleksandruś wrócił z wycieczki, to musieliśmy się też nacieszyć, poopowiadał co i jak, a był nad niemieckim morzem, było fajnie, także zachwycony przyjechał, opalony, więc się cieszymy. Dzisiaj, jeszcze wczoraj była Larysa u nas też, dzisiaj Max idzie na imprezę, na urodziny, także z chłopakami się pożegnaliśmy, no i zostaną na troszkę z Nukusią, także oni jeszcze mają szkołę, więc będą uczęszczać do szkoły. A my ruszamy trochę wypocząć, pourlopować, poopalać się, mamy nadzieję, że będzie słońce tam na nas czekać, bo tutaj leje, po prostu leje deszcz, już wam pokazuję. <laughs> Także naprawdę pogoda nas nie zachęca do tej podróży, ale mamy nadzieję, że się rozpogodzi.
Ale my zawsze jak jedziemy do Chorwacji, to leje. <laughs>
<laughs> Ale przeważnie nas łapie ten deszcz w Austrii.
No tak, no to jest trochę wcześniej.
Tak, a dzisiaj wcześniej. I jeszcze ważna rzecz. Vlogi z Chorwacji będą pojawiać się po naszym powrocie, ponieważ jest to nasz urlop i chcemy po prostu sobie wypocząć, ale w międzyczasie będą pojawiać się shorty, więc co nieco na pewno tam zobaczycie. I proszę się nie denerwować, nie stresować, vlogi będą jeszcze w czerwcu, więc będą w miarę aktualne. <laughs> Także zobaczycie wszystkie na pewno co i jak.
A jeszcze chciałem ja coś dodać. Zapewne jak żeście zobaczyli już w tle, nie jedziemy Hondą, jedziemy zupełnie innym samochodem. Honda jest w naprawie, to znaczy sterownik. Do tej pory nie mamy żadnej informacji na temat sterownika. Pan się nie odzywa. Zapewne nie może znaleźć właściwego. My jedziemy Volkswagenem Sharanem, także Hondy nie wypatrujcie, tylko Volkswagena.
<laughs>
Może nas zobaczycie. Jak nas zobaczycie, to możecie pisać komentarz.
Proszę, proszę, słoneczko coś tam świeci, ale daleko widać, że chyba pada znowu deszcz.
No zobaczymy, jak ta trasa przebiegnie. Cel, jaki mamy ustawiony w tym momencie, to Zagrzeb. Zobaczymy, gdzie zajedziemy. I tak, jak wiecie, startujemy z Niemiec. Tutaj co nieco widać, ale ta nawigacja coś w tym aucie jest słaba. Więc w Austrii opłacimy autostradę, kupimy winietę i będziemy płacić za tunele, a Słowenię chcemy przejechać bez opłat. Także ominiemy autostradę, ponieważ tam wychodzi trzydzieści euro za autostradę za chyba siedem dni, a i tak nie będziemy wracać do Niemiec, bo taki jest plan, że pojedziemy później do Polski, więc nie opłaca nam się. I proszę Państwa, korki przed nami, ponieważ przebudowa drogi tu jakaś jest, jest zwężka, a my już jemy.
Śniadanie. <laughs> Drugie.
Także pierwsze śniadanie, właściwie drugie, bo w domu było pierwsze. Takie jakieś pałki serowe.
Tak, z serem.
No, całkiem niezłe. Ciasto francuskie takie. Mm.
Tylko takie bardziej twardawe, nie?
No. No wczorajsze w końcu to wiesz.
Mm.
Miały prawo. Dobrze, popatrzmy, tutaj jest coś. Praga dwieście dwadzieścia, Monachium sto dziewięćdziesiąt dziewięć, ale my nie jedziemy na Monachium. Odbijemy w lewo. Także kierujemy się na Graz, Zagrzeb. Mm, ciekawe, jak granice będą wyglądały.
Mm.
Głównie mam tutaj na myśli słoweńsko-chorwacką. Czy przejedziemy swobodnie? Mam nadzieję, że tak. Proszę Państwa, przerwa w trasie, oczywiście na coś pysznego. Jest chyba około dwunastej, więc czas coś przekąsić. Proszę, Happy Meal, zdrowy, sałatka, chickeny, fryteczki mamy, ketchup i jeszcze gratis po dwie paczki żelków dostaliśmy.
No pierwszy raz.
<laughs> My jesteśmy dzieci duże.
<laughs> Tak. To dlatego dwie paczki.
Tak, także wygodnie nam tutaj z tyłu siedzimy sobie i jeszcze takie zabaweczki z przodu są. Także to chwila przerwy i ruszamy dalej. Droga daleka. A więc zjedzone i ruszamy dalej. Godzina trzynasta i wjeżdżamy do Austrii. Także za chwilę kupimy winietkę na autostrady. I tutaj zazwyczaj kupujemy winietę. No chyba że jedziemy tam koło Salzburga, to zjeżdżamy na taką małą stację benzynową, a jeżeli nie, to tutaj. Także zaraz Wam powiemy wszystko, ile kosztuje. Na dziesięć dni chyba dziesięć euro, jak dobrze pamiętam, bo to się nic nie zmieniło. Od razu nam wyskoczyły prędkości. pięćdziesiąt w mieście, sto poza, sto trzydzieści na autostradach. A i tutaj nagrywaliśmy odcinek na temat tuneli, także jeżeli chcecie zobaczyć ten odcinek, to zapraszamy. W tych budkach można wykupić sobie od razu tunele.
Jest odcinek na naszym kanale na temat tych automatów, ale na pewno chcecie zobaczyć. Także może w skrócie pokażemy, na czym to polega dla jadących osób z Niemiec.
dziesięć dni, dziewięć dziewięćdziesiąt.
Tak. Jak widać na dziesięć dni, czyli wybieramy na dwa miesiące dwadzieścia dziewięć.
A dwa miesiące dwadzieścia dziewięć.
<laughs> A na rok dziewięćdziesiąt sześć.
<laughs>
Także dobrze.
Ale to się opłaca, jak już te ostatnio żeśmy trzy razy byli, to byśmy zapłacili tylko...
No, tak.
A nie, no to samo wyszło.
Tak, nie, no, bo tak, tak.
Co ja głupię, z matematyki ten...
Nie, bo my byliśmy w czerwcu, w lipcu i we wrześniu.
No.
To nie.
Dobra.
Dobrze.
To dajemy dalej.
Dalej. I teraz tutaj... Aha, numer rejestracyjny.
Niemiecki.
Tutaj trzeba wpisać numer rejestracyjny. I teraz przechodzimy dalej i widzimy tutaj tunele. Jadąc do Chorwacji przejeżdżamy oba, więc musimy kupić na oba. Jedna fart, czyli tutaj macie jedna, nie zdążyłam pokazać, obok było tam i z powrotem. I mamy dziewięć dziewięćdziesiąt winieta, siedemnaście euro tunele i razem dwadzieścia siedem euro. Przechodzimy do płatności i gotowe. I mamy potwierdzenie w formie paragonu. Także jak widzieliście, mamy ogarnięte winiety w ciągu praktycznie trzech minut. Nawet chyba nie. Nagrywałam to może dlatego trzech minut, ale myślę, że to w ciągu minuty się robi.
Tak, raz dwa, na automacie to szybciutko.
Więc nic nie potrzebujemy, żadnych naklejek na szybę. Szyba czysta i to najważniejsze. I nie będziemy musieli zatrzymywać się na bramkach. Tylko zielonym pasem sobie lecieć, więc to jest też świetne.
Tak, tak.
Wiecie co? Tradycji musi się stać zadość. Proszę bardzo, jedziemy do Chorwacji i w Austrii oczywiście deszcz zaczyna nam padać. A to już standard. Słońce tam gdzieś świeci, niebieskie niebo i pada deszcz. Ruch jest dosyć spory, ale taki jeszcze możliwy. Bardzo dużo ograniczeń do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, więc to nas zdecydowanie spowalnia. I proszę Państwa, dojeżdżamy do bramek. Jak widzicie, kierujemy się na zielony pas, ponieważ mamy już opłacone tunele. Więc super. No teraz nie ma kolejek, ale w sezonie tutaj zawsze tłumy są.
Tak, tak, to wtedy tutaj bardzo dużo osób.
A i tak fajnie, bo chwila czasu zaoszczędzona, wygodnie.
Tak.
Także to wiadomość dla podróżujących z Niemiec oczywiście. Z Polski nie macie tych tuneli. <laughs> Jest to prostsze. No coś nam stuka. I jesteśmy, przejechaliśmy. <laughs> Szybciutko. Zrobiliśmy sobie postój chwilowy, bo naprawdę o, nogi zmęczone. Idę na ławkę, Piotrek mnie dogoni. To znaczy nie wiem, czy będę siedzieć, ale widzicie, ludzi tutaj jeszcze nie ma. A w sezonie to będą tłumy. Ale fajne ławeczki są. Gdzieś w cieniu można sobie chwilkę posiedzieć. Z ładnym widokiem. Może tu podejdziemy, zobaczymy.
Mm, pięknie. Jak jechaliśmy, to Piotrek do mnie mówi, szkoda, że to tak daleko. Poszlibyśmy połazić po tych górach. <laughs> Wjeżdżamy kolejny raz i to już ostatni na zielony pas i przed chwilą odkryliśmy, że po lewej stronie był nasz numer rejestracyjny, także szczytuję automatycznie numer, sprawdza, czy jest opłacone i napisało, że tak, że możemy jechać, więc <laughs> fajna, fajna opcja, a tutaj stoją w kolejce. Teraz jeszcze ta kolejka jest malutka, ale normalnie jest przeogromna. W sezonie oczywiście. Także fajnie, szybciutko, raz, ciach, ciach. A z powrotem zaoszczędzimy. Nie będziemy płacić za te tunele, ponieważ pojedziemy przez...
Tak.
A to się okaże, czy Słowację, czy Węgry.
Jednak to siedemnaście euro, jakby nie patrzeć.
No tak, podrożało. Drożej jest, prawda? Niż w zeszłym roku.
Tak, tak.
Hmm. W tamtym roku chyba było czternaście.
Też mi się tak wydaje, że było dziewięć pięćdziesiąt zdaje się i pięć, coś takiego.
Tak. No coś koło tego.
O.
No powiedzmy piętnaście euro, ale w tym roku jest ponad siedemnaście, także jest drożej.
Inflacja.
I wjeżdżamy w tunel.
A ja wam, wam powiem to taką ciekawostkę, że często na wjeździe do tunelu jest napisane, żeby nie wyłączać radia samochodowego. A jest to po to, że w tunelu przesyłają wiadomości F M przez radio, że w razie jak coś się stanie czy coś, to będziecie powiadomieni poprzez radio, że macie się zatrzymać, opuścić auto i tym podobne rzeczy. Także to jest specjalnie przemyślane.
No widzisz, taka ciekawostka.
No to jest bardzo ciekawe, bo no jednak takich rzeczy się nie wie.
Już ją, już o niej mówisz kolejny raz.
Tak? No to widzisz to.
Tak.
To dla nowo oglądających. A dla tych, co już dłużej nas oglądają, to w ramach przypomnienia.
Zjechaliśmy z autostrady i tak to wygląda na nawi. Jedzie kamperek.
Skręć w lewo.
Tak. I za chwilę wjedziemy do Słowenii. No uwaga, tu trzeba się skupić. Prawa wolna. Zgadnij, jaka rzeka tu płynie.
Mur. Hm.
Za czterysta metrów na rondzie drugi zjazd.
Mam wrażenie, że jechaliśmy już tędy poprzednim razem, także zaoszczędzimy trzydzieści euro, bo jak wiecie, winieta chyba dziesięciodniowa albo siedmiodniowa kosztuje trzydzieści, miesięczna kosztuje trzydzieści euro.
Ale mur. Miesięczna chyba. O, ceny masz paliwa.
A mamy ceny paliwa.
W Austrii.
Diesel. Jeden
To tanie jest, widzisz? Jak chcesz, to tankuj. Jak potrzebujesz.
Nie no, mam trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów jeszcze.
Aha, no dobra. Także diesel euro czterdzieści pięć. I co tu chciałam jeszcze powiedzieć, że czas... O, proszę, ile lawet wiozą samochodziki.
Ła, same proszaki.
Tak?
Seaty, B M-ki.
Czas nam się wydłużył o godzinę trzydzieści.
A bo to granica jest.
Także tutaj pod tym względem no nie opłaca się, ale z drugiej strony nam się aż tak nie śpieszy i tak będziemy nocować po drodze, więc, więc zaoszczędzimy sobie trzy dyszki i zwiedzimy nowe tereny.
Tak, i zwiedzimy nowe. O właśnie.
Ale ciężarówek.
No, jestem pod wrażeniem.
O kurczę, masakra, mielibyśmy prawie przed chwilą wypadek.
O.
A tam były dwa pasy czy jeden?
Jeden. A on się tam wcisnął.
I on jakoś się wcisnął, ale się przestraszyliśmy.
Jejku, jeszcze mi gorąco.
Ale przeprosił. I wjechaliśmy do Maribor. Ta trasa jest fajna, bo jest taka dosyć widokowa. <laughs> Więc coś tam sobie popatrzymy, jak pracują. Przed chwilą sianko cała rodzina przekładała, jeepami szaleją, jeżdżą też całe rodziny, bo dzisiaj sobota jest. Więc widać, że mają czas, rodzinnie spędzają. Tu jak ładnie.
Ale bardzo malownicze jest Słowenia.
Także warto sobie objechać autostradę, jeżeli się nie spieszy komuś, ma czas, to czemu nie?
To chyba stacja kolejowa.
Mijamy stację kolejową. Kościółek przed nami. W Maribor już nocowaliśmy, gdy jechaliśmy z chłopcami. Także mieliśmy fajne mieszkanko, co się uśmialiśmy przed y, samym wjazdem. Pamiętasz?
Pamiętam, pamiętam. A teraz się śmieję się, bo tutaj koło tego kościoła żeśmy spotkali Jezusa.
Widzę, że się śmiejesz. <laughs> Tutaj?
Taki był, tak, leżał na ławce.
A, wiem, pamiętam. Nie wiem, czy to jest nagrane. Mhm. I tutaj niedaleko parkowaliśmy, gdzieś w takiej uliczce. Fajne miasteczko, warto przyjechać po drodze, zwiedzić sobie. Tak, tutaj Max ma zdjęcie, tu spacerowaliśmy.
Koło tego domku.
Ale fajnie było. Przyjechałabym tu jeszcze.
No.
Ja mówię do Piotrka, że ma fajnie, że w automacie.
Skręć w lewo.
Nie musi nic robić. A ostatnio się pomyliliśmy na filmiku tym, gdzie czytaliśmy komentarze. Powiedzieliśmy, że... Ja powiedziałam, że mieliśmy B M W E trzydzieści pięć, ty mnie poprawiłeś na E trzydzieści sześć, a mieliśmy B M W dokładnie E trzydzieści osiem, także to taki <laughs> nasz błąd.
E trzydzieści osiem.
A jest short nawet nagrany, jak Piotrek szaleje tym B M W w zimie na lotnisku.
Tak, tak, na lotnisku.
Mm. Dobrze, zmieniłam temat. M Sobota, popatrz. <laughs>
<laughs>
Skręcamy na Ptuj. Zwróćcie uwagę, jaką to się drogą jedzie. <laughs> Żwirową. <laughs> Z widokami.
Tylko my to nie możemy inaczej.
Ale numer. No.
Komedia.
Przynajmniej wesoło jest.
Ale byłem w szoku, jak kazał nam wjeżdżać w tą drogę.
Widoki piękne. No. Ale widoczki cudowne.
No, ładnie.
Słonko się schowało, nie grzeje tak mocno. Przyjemnie się jedzie.
Popatrz, nawet tutaj te pale telefoniczne to są pokrzywione, jakby z krzywych drzew wycinali, a nie proste.
No tak.
Niesamowite.
Wypatrzyliśmy bociany. I tak nawet dwa tam były. I tak chciałam powiedzieć, że często włączamy sobie w telewizji, na YouTubie bociany. <laughs> I oglądamy live, no.
Live.
Lubimy to. Ciekawe, czy te też miały kamerkę. Piotrek, kolejny bociek.
No to będzie, będzie.
No.
Pewnie chce nam coś przynieść.
Przyjedziemy w trójkę.
Tak.
<laughs> Albo w czwórkę.
<laughs> Albo w czwórkę.
Żartuję. Krówki sobie stoją, pasą się. Jak ładnie.
A to jakiś festyn.
Mhm, imprezka. No. Wiecie co? Muszę to nagrać. Tam były rowery, widzicie? I Piotrek mnie sprankował, że jesteśmy w tym samym miejscu. I się śmieje ze mnie. Ja w pierwszej chwili mówię, no jak? Jak ty to zrobiłeś? <laughs> I przejeżdżamy granicę, proszę Państwa, której już oczywiście nie ma. Która tu była. Także bez korków w tym roku, ale super!
Elegancko.
Pięknie! Ale świetnie! I jesteśmy w Chorwacji!
Skręć w lewo.
Dobrze, w lewo.
Także jesteśmy w Chorwacji oficjalnie. Nie dodałam, że jest godzina osiemnasta. Także mniej więcej można to sobie obliczyć, jak długo jedziemy. Tankujemy.
Euro dwadzieścia osiem.
Euro dwadzieścia osiem. Diesel kosztuje, więc naprawdę tanio. A obok zobacz.
Chyba do pełna tankujemy.
Tak, do pełna tankujemy. Coś tam Piotrek się cieszy do pani.
Cieszę się, bo mam chorwackie.
Masz chorwackie euro.
Tak.
Ale super. Jedziemy, jedziemy tą Chorwacją, podziwiamy widoki, rozkminiamy, bo przed chwilką tankowaliśmy, że o jak ładnie tu też to niebieskie niebo i to cały krajobraz piękny jest, że kiedyś, jak jeździliśmy do Chorwacji, paliwo w Niemczech było tańsze niż w Chorwacji. A teraz się wszystko zmieniło i o jakieś czterdzieści centów paliwo w Chorwacji jest tańsze.
No, to jest różnica. A teraz byś mogła
Także odwróciła się sytuacja po prostu. Tak?
Mogłabyś zobaczyć na rachunek, to byśmy wiedzieli, ile nam auto spaliło na osiemset kilometrów. Mamy równe osiemset kilometrów, no.
Tak? Już. Także proszę, jak to wygląda. sześćdziesiąt jeden litrów spaliło nam auto na osiemset kilometrów, tak?
Tak, dokładnie.
Mhm. To liczymy. Tutaj nie piszę nic na temat spalania.
Tu się cały czas zmienia, jak włączam spalanie, to on cały czas pokazuje.
Mhm. Powiem, że według kalkulatora wyszło siedem przecinek sześć litra.
No tu się zmienia cały czas.
Także prawie osiem litrów, tam jakieś jeszcze były setne. Durmanec. Pobierzemy bilecik. Pierwsze płatności przed nami. Zaraz się okaże ile. I podsumujemy to sobie później, tak abyśmy wiedzieli. Tak z Piotrkiem rozmawiamy, że w zeszłym roku wszyscy tankowali w Słowenii, bo było najtaniej, a teraz <laughs> będą tankować w Chorwacji. Także popatrzmy.
cztery czterdzieści euro.
A tam w kunach podaję. A nie, jest na górze. cztery czterdzieści. Dobrze, dobrze, zobaczymy następne. Co tak się pośpieszył? Czy się zadymiło?
Spieszył się.
Bawi się w kopciuszka. <laughs> No już korki są. I dużo polskich tablic już widać.
Tak, już widać.
Płacimy, zaraz się okaże, jaka to będzie kwota. Było cztery czterdzieści i plus.
Dobry dan.
siedem dziewięćdziesiąt. Także siedem dziewięćdziesiąt i cztery czterdzieści, ale to tylko tutaj do Senj. Dalej będzie jeszcze drożej, to jutro zobaczymy. A dzisiaj, tak jak już wspomniałam, nocujemy w Senj. Taki jest plan.
Tak, nasza ulubiona miejscówka.
<laughs> Tak, ulubiona miejscówka.
<laughs> W ostatnim czasie.
Gdy jedziemy w głąb Chorwacji, lubimy tutaj spać i mam nadzieję, że będzie nocleg z pięknym widokiem, więc w tym miejscu chyba się żegnam.